czwartego września. Żywot świętej Rozalii z Viterbo, dziewicy. Żyła około roku pańskiego tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego. Święta Róża, czyli Rozalia, urodziła się w roku tysiąc dwieście trzydziestym czwartym w mieście Viterbo we Włoszech, które podówczas było stolicą papieży. Wcześnie wybrał ją Pan Bóg za naczynie łaski swej świętej. Mając bowiem dopiero lat trzy, przywróciła życie swej babce, która już od dwudziestu czterech godzin nie żyła. Okazywała wielką świętobliwość w postępkach, upodobanie w modlitwie i uczęszczała pilnie na nabożeństwo. Matka jej, Katarzyna, pielęgnowała w niewinnym sercu dziecka tę skłonność do nabożeństwa i zatrudniała ją opowiadaniem o dzieciątku Jezus, o jego ubóstwie, pokorze, posłuszeństwie i cierpieniach. Z dziwną uwagą słuchało dziewczątko tych opowiadań i niejedna łza serdecznego współczucia zabłysła na niewinnej twarzyczce. Powzięła nieprzezwyciężony wstręt do płochości i marnych igraszek, ślubując powściągliwość w mowie, posłuszeństwo rodzicom, a mianowicie cierpliwość. Nosiła odzież z grubej wełny, chodziła boso i z gołą głową, pościła surowo, a co sobie oszczędziła, rozdawała ubogim. Darząc ich jałmużną, upominała, aby ufali w Bogu. Licząc lat trzynaście, zapadła na ciężką chorobę, a lekarze zwątpiwszy o jej życiu, oświadczyli, że lada chwilę skończy. Gdy tak wszyscy oczekują jej zgonu, Rozalia zrywa się z łoża i z rozjaśnionym obliczem woła: patrzcie na Królowę Niebios, która w orszaku świętych dziewic mnie, swą najniższą służebnicę, odwiedzić raczyła. Przyjmijmy ją, jak się należy. Natychmiast wstawszy, uklękła na podłodze, aby uczcić Matkę Boską. Maryja Panna przemówiła do niej łaskawie: bądź dobrej myśli, miłe dziecię, nie umrzesz jeszcze, lecz wiele dobrego uczynisz. W kościele moim weź habit tercjarek świętego Franciszka, występuj śmiele przeciw nieprawościom współziomków, broń wiary świętej, nie lękaj się przeciwności. Po tych słowach znikło widzenie, a woń niebiańska napełniła komnatę. Rozalia uczuła się zupełnie zdrową i tak silną, że przez trzy dni ani jadła, ani piła i przywdziała habit zakonny. W kościele ukazała się jej Maryja Panna po raz wtóry, a objawiwszy jej wszystkie przez Chrystusa za grzeszników poniesione boleści, wyświadczyła tę łaskę, iż pozwoliła jej przez trzy dni znosić te same boleści. Rozalia niesłychanie cierpiała, ale taką miłością Chrystusa rozgorzała i taką nienawiścią grzechu, że pochwyciwszy krucyfiks w rękę, zaczęła publicznie gromić kacerzy i nieprzyjaciół papieża i wzywać do pokuty. Lud wielbił ją jakby zesłaną od Boga prorokinię, okazywał serdeczny żal za grzechy, naprawił się, a miasto, które dotąd trzymało stronę cesarza Fryderyka drugiego, prześladowcy Kościoła, przeszło na stronę papieża. Burmistrz, którego cesarz ustanowił, i kilku upornych kacerzy zawrzali wielkim gniewem na dziewicę, która przekonywająco wytykała im ich przewrotność, że nie mogąc zbić zarzutów, wygnali ją wraz z matką i ojcem z miasta. Rozalia udała się z rodzicami do miasta Soriano, gdzie znowu wzywała do pokuty.
Nie widziano dotychczas dziewicy, co by w tak młodych latach umiała połączyć takie zaparcie się świata, taką surowość życia i takie ubóstwo z tak błogim i dobroczynnym wpływem na naród. Czyniła dla Boga wszystko, od świata niczego się nie spodziewając i nie lękając. Wkrótce nawrócili się mieszczanie i przyobiecali uroczyście posłuszeństwo i wierność Bogu i Jego namiestnikowi, Ojcu Świętemu. Ten sam skutek miały jej nauki i przemowy w Vitorchiaro i okolicy. Po śmierci cesarza, którą Rozalia przepowiedziała, wróciła z triumfem do Viterbo. Tu pragnęła ukryć się w klasztorze i żyć pod rozkazami przełożonych. Prosiła klarysek o przyjęcie, ale te oświadczyły, iż nie masz miejsca. Z uśmiechem odpowiedziała Rozalia, nie powiedziałyście właściwej przyczyny, oto gardzicie mną, ponieważ w oczach świata uchodzę za wariatkę. Nie chcecie mnie żywej, tem więcej zapragniecie mieć mnie umarłą. Słowa jej ziściły się. Żyła tylko jeszcze lat dwa w domu rodziców w najzupełniejszej samotności. Umarła w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym drugim, licząc lat osiemnaście, i pochowana jest w kościele Matki Boskiej. Liczne cuda działy się u jej grobu. Gdy wieść o nich doszła, poczęły zakonnice świętej Klary błagać papieża Aleksandra czwartego, rezydującego na on czas w Viterbo, aby im ofiarował zwłoki Rozalii. W roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym uczynił tedy papież zadość żądaniu klarysek, spowodowany trzykrotnym pojawieniem się świętej panienki, i rozporządził, aby co rok dnia czwartego września święcono jej pamięć. Papież Kalikst trzeci zaliczył ją w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym do świętych. Ciało jej pozostało dotąd świeże i nienaruszone, a relikwie jej słyną po dziś dzień z rozlicznych cudów. Nauka moralna. Jak silną musiała być miłość świętej Rozalii do Pana Jezusa, jeśli szukała odosobnienia i samotności, aby się tem łatwiej móc oddać modlitwie, rozpamiętywaniu i umartwieniom. Jakże słabą w porównaniu z świętą Rozalią musi być nasza miłość Boga, jeśli tak mało dla Niego czynimy i tak trudno nam ponieść dla Niego choćby najmniejszą ofiarę. Nie mamy tu na myśli umartwień i ofiarności, jaką jaśnieją święci pańscy, ale z jakąż trudnością nam przychodzi pełnienie najprostszych obowiązków chrześcijanina, walka z namiętnością, pożądliwościami ciała i pokusami jego, znoszenie przeciwności, wyrzeczenie się wygódek i przyjemności życia. A czyż to wszystko nie jest drobnostką wobec tego, co święci czynili dla Boga? My biedni śmiertelni chełpimy się, jeżeli nam się udało oprzeć pokuszeniu, uniknąć sposobności do grzechu, pomodlić się z godzinkę, albo ponieść jaką maluczką ofiarę. A cóż to wszystko znaczy wobec olbrzymich poświęceń świętych pańskich, wobec bohaterskich ich zapasów i walk z szatanem, wobec niesłychanych umartwień, jakie sami na siebie nakładali. Jeśli oznaką miłości jest ofiarność i poświęcenie, na ten czas od nich jedynie nauczyć się możemy, czem jest miłość i jaka jest jej potęga. Święty Tomasz a Kempis mówi, kto miłuje, jest wolnym i niczem nieskrępowanym. Miłość nie zna ani granic, ani miary, lecz przekracza granice i wyższą jest nad wszelką miarę.
Miłość nie wie, co to ciężar, nie zna trudów i mozołów, gotowa czynić więcej, niż może, miłość nie zna niepodobieństwa. Zdolną ona jest do wszystkiego, dokonywa wielu rzeczy i odważa się na niejedno, co człowieka bez miłości utrudza i zniechęca. Modlitwa. Boże, któryś jest zbawieniem i ratunkiem naszym, racz miłościwie prośby nasze wysłuchać, abyśmy weseląc się z uroczystości błogosławionej Rozalii, dziewicy Twojej, nabyli wzrostu w duchu pobożności, a za jej wstawieniem się wyzwoleni zostali od klęsk, które na nas słuszny Twój gniew zsyła. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Kochani, od jakiegoś czasu macie możliwość kupowania różnych produktów z logiem Nauk Katolickich i nie tylko. Ceny niestety są dość wysokie, gdyż jest to program partnerski z YouTube'em i produkty nie są fizycznie produkowane przez nas tylko przez firmy współpracujące z YouTube'em. Jednakże jest to doskonała propozycja dla osób, które od dawna pytały nas i prosiły o kubki, czapki, bluzeczki dla dzieci i inne produkty od Nauk Katolickich. Zaznaczamy, że cały zysk ze sprzedaży tychże materiałów przeznaczony jest jak zawsze na działalność i rozwój nauk katolickich, także śmiało możesz potraktować kupowanie takich materiałów jako wsparcie nauk katolickich. Link do sklepu znajdziesz w opisie filmu. Pragniesz otrzymywać nauki w prywatnych wiadomościach, to zapisz się do Nauk Katolickich. Jeżeli masz taką możliwość, zachęcamy do wsparcia finansowego, a najlepiej cyklicznego. Linki do zapisania i przekazania jałmużny znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.